Kolejny piękny poranek na naszej plaży. Mamy naszą kabinę, mamy ognisko, mamy nasz szałas. Szałas oraz ognisko delikatnie w tym momencie lewitują powyżej plaży, ale ja się nie czepiam, załadowały się, to mi wystarczy. Jedną rzecz, o której zapomnieliśmy, to oczywiście ryby. Zapomniałem wyjąć moją rybę z ogniska ostatnim razem, więc ja spróbuję upolować kilka ryb teraz. Wrzucić na ognisko, zobaczymy, czy ryby się dopieką. Nie widzę tutaj drugiego kandydata, więc wydaje mi się, że wrzucę po prostu jedną rybę. Odpalmy ognisko, weźmy naszą rybę. Możemy ją wrzucić, więc to już jest dobry znak. W czasie, kiedy ryba się piecze, ja pokrótce powiem wam, co dzisiaj będę sobie robił. Przede wszystkim będę rozbudowywał systemy obronne mojej bazy. Chciałbym dzisiaj przetestować platformy oraz schody. To jest coś, czego jeszcze nie robiłem, czym się nie bawiłem. Wszystkimi ścianami, palisadami i tak dalej, i tak dalej. Bawiłem się praktycznie w pierwszej serii, co nie przyniosło zbytnio skutku, ale whatever. Dzisiaj chciałbym poukładać sobie gdzieś tutaj platformy. Chciałbym po prostu zbudować jakiegoś rodzaju wieżę strażniczą złożoną z platform oraz schodów. Zobaczmy może nasze ognisko. Ryba się upiekła, możemy ją zjeść. I praktycznie w momencie ryba wypełniła nasz cały głód, więc jest milion razy lepsza niż wszystkie batoniki razem zebrane. Od teraz jem ryby. Naciśnijmy sobie więc B, no i zabierzmy się za budowanie. Oczywiście idziemy do self-build. Mamy platformę, więc rozłóżmy sobie pierwszą, powiedzmy tutaj. Standardowo chciałbym to utrzymać jakoś w miarę równo. Wydaje mi się, że będę musiał sobie prowadzić je. Pierwszą może postawię równo, a następne będę prowadził wzdłuż linii oceanu. Może coś takiego. Nie jest to idealnie, ale niech jest. Następną trochę pod kątem. I następną. I tak dalej. Prawdopodobnie cztery takie wieże sobie ustawię. Oj, tutaj chciała mi się budować na górze. Tego byśmy na razie nie chcieli. Chcę na razie wbudować sobie pierwszą linię, więc okej, mamy linię naszych platform. W tym momencie ja sobie dodam w tym miejscu schody. Pan żółw, widzę, sobie tutaj przechadza się. Właściwie dwójka żółwi. Okej, ustalmy sobie gdzieś tutaj schody. Wydaje mi się, że każde miejsce jest dobre. Mamy schody, mamy nasze platformy. Wszystko wygląda na razie ładnie. Widzę, że mamy grupkę kanibali na horyzoncie, więc ja standardowo spróbuję ich zesnajpować z daleka.
Trzy flary wystarczyły, żeby cała grupka praktycznie zaczęła płonąć. Ja ich totalnie ignoruję. Wracam do budowy. Więc cóż, w tym momencie będę starał się zakładać drugi poziom. Chciałem postawić schody w tym miejscu, następnie platformę tutaj oraz kolejną platformę w tym miejscu. Następnie oczywiście będę chciał postawić schody tutaj oraz jeszcze jedną platformę tam. Nie wiem, czy będę w stanie zrobić to w tym momencie. Czy najpierw będę musiał... No nie no, jestem w stanie, mogę platformę. Mogę jeszcze jedne schody tutaj? Okej. Dobra, mamy schody, mamy platformy. Wydaje mi się, że ja się zabieram w tym momencie za budowanie. Standardowo zrobię to w formie timelapse'u, żeby nie marnować waszego czasu, nie zanudzać was za bardzo. Jeżeli nadejdą jacyś kanibale, ja standardowo sobie ich zdejmę, może spowolnię ten timelapse. Widzimy się za momencik. Tak, widzę cię, że nadbiegasz. I już cię nie ma. Dobra, główna część budowy związana z belkami jest załatwiona. Ja sobie wezmę mój wierny toporek, idę do lasu po jednego patyka. Jak zawsze, wiadomo, patyki są nadal zbagowane, więc możemy wykorzystać jeden patyk do zbudowania wszystkich platform. Jak na razie nie widzę żadnych przeciwników na horyzoncie, więc weźmy sobie nasz patyk, no i cóż, wykończmy naszą budowę. Tak, zdaję sobie sprawę, że bezwstydnie wykorzystuję wszystkie bugi gry. Okej, zapomnieliśmy o jednej belce tutaj. I oto jest, nasza własna wieża strażnicza. Próbujmy na nią wejść, okej. Fakt, że jest ona troszeczkę pod kątem, na pewno nam nie pomoże, ale inaczej nie mogliśmy tego wybudować, będąc na plaży, która jest pod kątem. Próbujmy wejść tutaj. Troszkę są problemy z wchodzeniem pomiędzy schodami a platformą.
Okej, nawet duże są problemy, ale dajemy radę. Mamy naszą... Mamy? Mamy naszą wieżę strażniczą. Okej, jest tu jakiś zalążek naszych systemów obronnych. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to idealne, no ale okej. Dobra, w tym momencie wydaje mi się, że chciałbym zacząć budować jakiegoś rodzaju zabezpieczenia z tyłu. Zacznę może od muru. Oczywiście wracamy do self-build. Chciałbym wprowadzić tutaj mur, który będzie miał w sobie drzwi, ponieważ... Dlaczego ja nie mogę tego obrócić? Okej, mogę? Coś się znowu zbagowało? Okej, nie mogę obrócić muru. To trochę się. Próbuję złapać jakiś inny przedmiot. Okej, ten mogę obracać. Widzę kanibala na horyzoncie. Tego nie mogę obracać. Mogę obrócić sam siebie, więc jest okej, on się obraca razem ze mną. Więc powiedzmy, że jestem w stanie to jakoś ustawić. Wydaje mi się, że chciałbym to ustawić gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że ten kanibal nie zaatakuje mnie, kiedy ja bawię się tym, tym czymś. Dobra, wydaje mi się, że to jest ok. Zajmijmy się może tym kanibalem, który gdzieś tam jest na horyzoncie w tym momencie. O ile jeszcze nie zniknął. Okej, tam sobie idzie. My się zaraz nim zajmiemy na początek. Na wszelki wypadek, żeby nie zaszedł nas od tyłu później. Właściwie nie zaszła, ponieważ jest to kobieta. Nie wiem, czy ona jest tutaj sama, czy... Okej, nie widzę żadnych innych kanibali. Wracajmy więc do budowania. Jak widzicie, zauważyłem, że strajfując biega się dużo szybciej, więc od jakiegoś czasu, zamiast biegając prosto, po prostu po sobie strajfuję. Dobra, mamy jedną ścianę. Wydaje mi się, że w tym momencie możemy wybudować kolejną. Właściwie będzie to kawałek palisady. Wydaje mi się, że będę chciał iść linią brzegu, no trochę za bardzo. W taki sposób. A następnie kolejną palisadę tutaj. Wydaje mi się, że jest to jakiś, jak powiedziałem, zalążek naszych systemów obronnych. Ja po raz kolejny przyspieszę to dla was. Ja zabieram się za budowę.
Okej, nasze dwa kawałki palisady oraz wyjście do wody jest gotowe. To jest bagowane, ale okej, jakimś cudem jestem w stanie się prześlizgnąć. Nasza kabina stoi, nasz shelter nadal tutaj jest. Czym moglibyśmy się zająć teraz? Wydaje mi się, że korzystając z okazji, że mamy tutaj tyle ciał, ja chciałem sobie zbudować effigy, ale zanim to zrobimy, moja energia zaczyna spadać, mój głód zaczyna wzrastać. Wydaje mi się, że upoluję sobie następną rybę. Jeżeli tylko jakieś tutaj znajdę. Okej, mamy jedną. No nie, trochę za głęboko. Ta troszeczkę za daleko. Okej, tutaj mamy pierwszego kandydata. Mamy rybę. Wydaje mi się, że mogę złowić od razu więcej, jeżeli będę w stanie. No nie, ta jest za daleko. Dobra, mamy drugą rybę. Ja sobie od razu wrzucę jedną na ognisko. Definitywnie zmieniam moją dietę w tym momencie z batoników na ryby. Spróbujmy zbudować effigy, o którym mówiłem. Wydaje mi się, że to jest dobre miejsce, żeby odstraszyć naszych przeciwników. Nie wiem, czy ta ręka nie wchodzi troszeczkę... Okej, będziemy mieli rękę przechodzącą przez ścianę. Wydaje mi się okej. Zjedzmy rybę, ponieważ... Jest moja ryba. Okej, mogę ją zjeść. Głód na full, energia na full. Chodźmy zbierać głowy, ręce, nogi i całą resztę. Zacznijmy może od patyków, ponieważ o ile dobrze pamiętam, to jest dziesięć patyków potrzebnych. Kamieni niestety żadnych nie mamy, ale o ile dobrze pamiętam, mamy tutaj dwa bagujące się kamienie, które po pojawiają się non-stop, których niestety chyba nie mogę zebrać. Okej, sprawa z kamieniami wygląda tak samo. Jeżeli mamy kamień w ręce jako broń, możemy mieć nieskończoną ilość kamieni, czyli dokładnie tak samo jak z patykiem. Nie wiedziałem tego. Kolejna bezużyteczna rzecz, którą wiem. Chodźmy więc zbierać ciała. Nie brzmi to zbyt apetycznie, ale cóż. Okej. Nie skomentuję tego. Nie wiem, jakim cudem mam trzy głowy. Okej, trzy głowy się toczyły, ja zebrałem tylko jedną. Nie wiem, jakim cudem. Ciekawe, czy mogę, posiadając głowę w ręce, w taki sam sposób jak kamień albo patyk, mieć nieskończoną ilość głów. Niestety chyba nie. Trudno. Warto było spróbować. Chodźmy pozbierać coś jeszcze.
Ręka. Tutaj całe ciało, to na razie nas nie interesuje. Noga. Okej, to wcale nie jest obrzydliwe. Dlaczego się nie robi, żeby przetrwać na wyspie? Okej, ręka jest mi niepotrzebna. Ja ją może sobie gdzieś tutaj wyrzucę. Jeżeli będę oczywiście w stanie. Próbujmy pozbierać więcej głów. O ile dobrze pamiętam, kilka głów oraz jedna noga jest nam potrzebna. Fuck! Okej. Bardzo ciekawy efekt. Dotychczas nie rozczłonkowywałem ciał przeciwników, więc jest to dla mnie nowość. Sześć głów. O ile dobrze pamiętam, było tutaj jeszcze kilku przeciwników. Tam na pewno był jeden. Tego ciała, o ile dobrze pamiętam, nie da się rozczłonkować, ponieważ ono tu jest częścią architektury. Ale jestem pewien, że tutaj była jedna kobieta, którą zabiliśmy bez partnera. Okej, ta się rozpadła bez żadnych eksplozji. Czy ja zebrałem głowę? Zebrałem. Dobra, wydaje mi się, że to jest na tyle, jeżeli chodzi o ciała przeciwników. Chociaż z drugiej strony pamiętam, że strzelałem do kogoś tutaj. Nie jestem w sumie pewien. Chodźmy sprawdzić. Okej, mamy tutaj przeciwnika. Tak, kolejny. Jakimś cudem nie mogę zbierać więcej niż jedną głowę, więc to jest nieopłacalne, nawet jeżeli byłoby tu kolejne ciało, żebym coś zabierał. Więc ja zaniosę tą głowę do naszego effigy. Dobra, jeszcze cztery. Ja w tym momencie prawdopodobnie sobie to oleję, poczekam na kolejną grupę, która prawdopodobnie do mnie przyjdzie za jakiś czas. Zaglądnijmy do Survival Guide'u i zastanówmy się, co moglibyśmy jeszcze zbudować. Więc mamy na pewno ogniska, właściwie mamy ognisko. Szałas mamy, ten jest totalnie niepotrzebny. O ile mi wiadomo, w tym nawet nie można sejwować, więc to jest po prostu szałas, w którym można spać. E, kabinę już mamy. Log holderów ci u nas dostatek, mamy ich chyba z piętnaście. E, ściany te mi są niepotrzebne. Mamy ścianę z drzwiami, jest to nasze wyjście na naszą prywatną plażę, właściwie prywatny ocean. Mamy palisadę, bawiliśmy się tymi dwoma rzeczami. Wydaje mi się, że następną rzeczą, w jaką będziemy inwestować, będą pułapki. To wygląda całkiem fajnie. Próbujemy rozłożyć sobie pułapkę tutaj. Nie wiem, powiedzmy tutaj. Prowokujemy przeciwników do niej. Albo może bliżej, jeżeli oni przyjdą do nas, to po prostu załatwimy ich praktycznie przed wejściem. Może tutaj. Tutaj wygląda bardzo majestatycznie. Co jest nam potrzebne? Pięć logów, dwa patyki.
Nie ma sensu robić wam tu timelapsu, kiedy noszę pięć logów. Jeden oraz jeszcze dwa. W tym momencie nie mam już żadnych patyków, więc weźmy sobie następny. Okej, widzę tam kolejnego kandydata, którego może moglibyśmy jakoś sprowokować tutaj, żeby przybiegł do nas. Okej, słyszysz mnie? Cholera, ja właśnie sobie zdałem sprawę, że jeszcze nie skończyłem tej pułapki. Chciałem go zaprowadzić w moją pułapkę, po czym zdałem sobie sprawę, że ta pułapka nie jest jeszcze skończona, więc to by było trochę słabe. Zatem on... Nie no, chodzi sobie tam gdzieś. Skończmy tą pułapkę, ja go spróbuję sprowokować tutaj. Dobra, idziemy prowokować kanibala. Ja biorę toporek, ponieważ toporkiem mogę się blokować. On mi gdzieś uciekł. Tego nie widziałem tutaj wcześniej. Nie wiem, czy oni rozbudowują swoje terytorium. Po prostu przegapiłem to totalnie. Okej, mój kanibal postanowił sobie gdzieś iść pobiegać. Nie widzę go nigdzie. Zastanawiam się, jakim cudem mogę sprowokować kanibala, żeby mnie ścigał. Zasadniczo nie było to dla mnie żadnym problemem. Pojawiali się praktycznie non-stop. W tym momencie, kiedy szukam jakiegoś kanibala, żeby sprowokować go w moją pułapkę, nie ma. Ani jednego. Przypomnijcie sobie moją pierwszą serię, kiedy wpadło ich czterech albo pięciu. Po prostu tak, bez pytania. Wydaje mi się, że będziemy po prostu musieli czekać na jakiegoś kanibala. Widzę pierwszych kandydatów. Ja spróbuję ich sprowokować. Okej, zobaczyli mnie. Zaczynam się wycofywać. Starałem się mnie okrążyć. Ja będę się starał blokować oraz wycofywać. Okej, ten zaatakował. Chodź do mnie. Ej, nie uciekaj! Chodź! Tutaj. Tutaj. Tak? Tutaj, chodź, chodź, chodź. Nie bój się. Nie, nie tam. Jak można być tak głupim kanibalem? Co on w ogóle ma na głowie? Czy ta pułapka w ogóle działa?
Tak, pułapka działa. Okej. W tym momencie ja przełączam się na broń. Postaram się załatwić całą resztę. Wydaje mi się, że tutaj jest jeszcze jedna. Ty jakimś cudem nie podpal mojego kolegi nowego. Odejdź od niego. Ten umarł. Tamta za moment umrze. Ja sobie w to w tym momencie zakończę. Ja i mój nowy kolega żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, powiedzcie mi, czy wolicie timelapse z muzyką, czy bez. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, jak zawsze, do usłyszenia. Cześć!